Kiedyś byłem w kadrze narodowej i trener rano na porannym treningu mówił nam, nawet tygrysy nie robią rano gwałtownych ruchów, tak? Ale nie jesteśmy tygrysami, a jesteśmy...
Mogą przynosić różne choroby, mogą was zadrapać, nie znamy tych zwierząt, mogą wam jednym słowem zrobić krzywdę.
Teraz zapraszam. Tutaj się ustawiacie przede mną. Kicamy i podajemy sobie piłkę. Ale łap piłkę! Trudno.
Śniadanie było pyszne i zaczynamy pierwsze zabawy.
Gotowy? Na barana wskakujemy. Gotowy? Hop, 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 hop! I lecimy!
Dzisiaj jest drugi dzień i jest mega fajny trening.
Fajnie, no. SameJudo, tak, lapino.
Cześć, jesteśmy na...
Tak,
Cześć, jesteśmy grupą pierwszą. Właśnie mam trening w terenie i będziemy robić y, taczki bodajże.
tak, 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 tak. Hop. Super.
To jest mój pierwszy obóz, ale i tak jest najlepszy na świecie.
Ja bym chciał pozdrowić rodziców i moich, i moje zwierzęta. Gekony mam i y, kota Bagirę.
Podoba nam się na kursie judo! Dzień drugi obozu jest super!
Super! To będzie koordynacyjny tor przeszkód w formie wyścigów rzędów.
Dwa, jeden, Hajime! Leon, Kuba i Franek, trzy, dwa, jeden, zero, Hajime!
To jest wakacyjny rekin.
Grupa numer jeden po obiedzie będzie grała w Blaze Pody. Będziemy trenowali czas reakcji i przede wszystkim refleks.
Zamiast zabaw będziemy sobie przeplatali ćwiczenia techniczne z ćwiczeniami siłowymi. Grupa druga po obiedzie rozpoczyna trening Newaza. Zrobiliśmy sobie dwa przejścia, a teraz mamy walki w parterze.
Lubimy się tak bić. No, lubimy się troszkę pobić.
Grupa trzecia wybiera się teraz na boisko, gdzie zrobimy trening na gumach oporowych oraz pogramy sobie w piłkę.
Teraz grupa czwarta będzie miała zajęcia na boisku.
No Wasyl, to jak będzie z tą pogodą? Dobrze będzie?
Tak, nareszcie, będzie dobrze, będzie padało.
Jesteśmy grupa trzecia i teraz mamy zajęcia plastyczne.
Jesteśmy grupa druga i to są zajęcia plastyki.
Don't you know each cloud contains?